Oczywiście, najważniejszym wydarzeniem ostatnich dni była tragedia w Sumach. Wielkie święto chrześcijańskie, tysiące ludzi z wierzbami w rękach, a potem spadający pocisk balistyczny Iskander, rzeki krwi i trupy rozrzucone po ulicach.
Jesteśmy razem, jest dobrze. Niech pan sprawdzi, jesteś ranna.
Mamie już tam udzielają pomocy.
Proszę, uratujcie ją. Nie przejmujcie się mną.
Nie będziemy teraz grozić Rosjanom i obiecywać im szybkiej odpowiedzi, ale po prostu stwierdzimy to, co oczywiste. A polega to na tym, że po każdym takim kanibalistycznym ataku zwiększa się liczba niepogodzonych ze sobą ludzi w Ukrainie. Takie wilki, cytując słynnego rosyjskiego generała.
Najwspanialszymi żołnierzami są ludzie, którzy wychodząc rano z domu, nawet nie myśleli o wojnie, a wieczorem wracając, zastali na miejscu własnego domu krater, z którego wyparowała żona, dzieci, rodzice. To już nie jest człowiek, tylko wilk, który będzie łkał, dopóki żyje.
I Lebed ma całkowitą rację. Kiedy twoi krewni i bliscy są brutalnie mordowani w drodze do świątyni, nie interesuje cię nic poza zemstą. Ci ludzie żyją tym, że pewnego cudownego słonecznego dnia Rosja udusi się we krwi. I tak, ktoś może pomyśleć, że to są niegrzeczne, okrutne i ogólnie nie nasze metody. Może i tak. Ale po Krzywym Rogu i Sumach nie można niczego udowodnić krewnym. W duszy jest taki ból, że każdy dzień robi się ciężarem.
trzydzieści pięć osób zginęło po rosyjskim ataku rakietowym na centrum ukraińskiego miasta Sumy.
W związku z tym, jeśli nie ma sprawiedliwości z góry, zostanie ona wymierzona z dołu. A sądząc po nastrojach Ukraińców, ani F S B, ani Putin, ani chłodne porozumienia zespołu Trumpa nie pomogą niektórym ludziom. Oznacza to, że świat bez sprawiedliwości nie zadziała i będą musieli to zaakceptować, nawet jeśli nie chcą. No cóż, to tyle. Tak po prostu głośno myślę, żeby Rosjanie nie byli później zbyt zaskoczeni. Nie dziwi już fakt, że we współczesnej Ukrainie nie zostało już ani jednego prorosyjskiego polityka oraz społeczeństwa lojalnego wobec Rosji. To znaczy, że zaczęła się pełnoskalowa wojna z fantazjami o powitaniu z kwiatami.
Ukraińcy czekają. Naprawdę mają nadzieję, że ich wyzwolimy.
Przynajmniej połowa wschodniej i południowej Ukrainy powita armię rosyjską kwiatami.
A teraz nawet Sołowiow przyznaje, że nie ma już prawdziwych prorosyjskich sił w Ukrainie.
Zelenski odejdzie, a kto go zastąpi? Co nam za różnica, co zbombardujemy? Dla nas to są naziści.
Naszych kandydatów tam nie ma.
Kreml rzekomo w ogóle nie interesuje się tym, jak zakończą się potencjalne wybory na Ukrainie. Mówią, że wszyscy Ukraińcy są teraz wrogami i na tych ziemiach nie będzie niczego poza spaloną ziemią.
Czy to dla nas robi różnicę, kogo wykończymy? Mamy cele wyznaczone przez Putina? Nie widziałem nikogo, kto by wygrał wybory. Była denazyfikacja, demilitaryzacja. Denazyfikacja i demilitaryzacja mogą doprowadzić do braku jakiegokolwiek terytorium. Nie będzie tam jakiejś czarnej dziury, prawda? Tam może być czarna dziura. Może być.
Wszystko to, nawiasem mówiąc, pokazuje, że nie tylko demilitaryzacja, ale także denazyfikacja została przeprowadzona dokładnie odwrotnie. Oni uważają wszystkich patriotów Ukrainy za nazistów.
Ukrainizm okazał się nieuleczalną chorobą. Nie ma o czym z nimi rozmawiać. Ci, którzy się poddadzą, zostaną umieszczeni w klatce, reszta zostanie zniszczona.
A teraz, dzięki zbrodniom okupantów, nawet ci, którzy niedawno kochali Rosję i wierzyli w rosyjski świat, stali się patriotami. W rzeczywistości dzieje się to, o czym mówiliśmy od dwa tysiące czternastego roku. Dla wielu ludzi Rosja wydaje się piękna, dopóki osobiście nie zetkną się z tym gównem. Weźmy takich samych mieszkańców Sum. Tam też pewnie byli widzowie Sołowiowa. A teraz patrzą i się plują, obserwując, jak Rudolfycz tańczy na kościach swoich rodaków.
Widzimy to cały czas podczas wojny. Próba uniemożliwienia zawarcia jakichkolwiek porozumień przez władze Ukrainy. Putin rozmawia z przedstawicielem Trumpa przez cztery godziny, a potem coś się dzieje. Jeśli czytasz Deutsche Welle, odnosisz wrażenie, że tradycyjna propaganda niemiecka wespół z propagandą brytyjską próbuje stworzyć kolejną buczę. Tradycyjnie.
Co komu nie jest jasne. Okazuje się, że w Sumach niemal osobiście Zełenski zabił ludzi. Miał zamiar urządzić kolejną buczę, aby przedłużyć wojnę.
Podczas wojny widzimy to ciągle. Próbę ukraińskich władz, aby zniweczyć możliwość jakichkolwiek porozumień.
W każdym normalnym kraju goście opuściliby studio z obrzydzeniem, ponieważ każdy cynizm ma swoje granice, ale to w normalnym kraju. A w Rosji wszyscy klaskali, a Simonian nawet zaczęła uzupełniać szalone fantazje Rudolficza. I to naprawdę jest poza granicami dobra i zła.
Czy wydarzenia w Sumach zamienią się w nową buczę, czy też jakieś inne wydarzenie przerobią na nową buczę? Tak wiele jest tych pocisków, tak wiele rzeczy dzieje się na wojnie. I rzeczywiście ataki, jak to widać po tym, co wydarzyło się w Sumach.
Jednocześnie gwiazdy kanału Rosja nie były zażenowane faktem, że udało im się zaprzeczyć samym sobie w ramach jednej transmisji. Z jednej strony Zełenski chciał zorganizować nową buczę.
Próbuje zorganizować kolejną buczę.
Z drugiej strony ludzie rzekomo zginęli z powodu słabej skuteczności ukraińskiej obrony przeciwlotniczej, pomimo faktu, że w Sumach nigdy nie było niczego, co mogłoby zniszczyć balistykę.
Jak zwykle ukraiński pocisk przeciwlotniczy trafił w inny cel, co niestety spowodowało ofiary śmiertelne wśród ludności cywilnej.
Czy była to celowa prowokacja, czy tragiczny wypadek? Najwyraźniej nieszczęśnicy nawet nie przeczytali scenariuszy przed emisją. Dobrze, żeby jedni ciemniacy nie zaprzeczali innym. Należy tu jednak zauważyć, że po Krzywym Rogu i Sumach główny antykryzys Kremla był nieco inny. Rzekomo po mitycznych zbrodniach sił zbrojnych Ukrainy w regionie Kurska Rosja już nikomu nie współczuje. Oznacza to, że w końcu zaczęli naprawdę walczyć.
Zastanawiam się teraz, dlaczego byliśmy tak tolerancyjni na pierwszym etapie wojny. Ale w każdym razie w ciągu trzech lat wszyscy się zmieniliśmy. Zobaczyliśmy twarz tego neofaszyzmu. Widzieliśmy ten neofaszyzm na rosyjskiej ziemi, w regionie Kurska.
Cóż mogę powiedzieć? To genialne zagranie. Najpierw przypisujesz wrogowi wymyślone zbrodnie, a potem rzekomo się za nie mścisz. Teraz Sołowiow zacznie gadać bzdury za dzieci z obwodu kurskiego.
Przyłapuję się na myśleniu o tym, co widziałem w guberni kurskiej, o tym, co tam robili ci dranie, oraz o radosnych piskach świń dochodzących z Ukrainy. Jak oni się bawili. Cieszyli się, kiedy nasze dzieci umierały.
Poczekaj chwilę, jakie dzieci zginęły w obwodzie kurskim? Może są jakieś imiona, nazwiska, są w Krzywym Rogu, są w Sumach. A te diabły zawsze mają bezimiennych chłopców w majtkach. Co więcej, są one tak anonimowe, że Simonian właśnie w tej audycji zamiast świeżych informacji musi powtarzać chłopom historię sprzed jedenastu lat. Cóż więc powstrzymuje tych, Boże wybacz mi, mówiących prawdę?
W Odessie palili ludzi przy aplauzie. Czyż nie jest to prowokacją do agresji? A uderzenie w dwa tysiące czternastym roku na plażę dziecięcą w Zugresie, gdzie dzieci zginęły na oczach rodziców. A Madonna Gorłowska z córką, która zmarła w jej ramionach. Upadła, wciąż krwawiąc, aż również zmarła, jej noga została oderwana.
A przeszkadza temu fakt, że w regionie Kurska nie zginęło żadne dziecko. Było czterech emerytów, którzy zginęli od rosyjskiego granatu w rosyjskim mieście Porecznoje. Wszystkie kanały propagandowe pokazywały ich przez tydzień. Oklaski i achy, co za horror faszyzmu. Później nawet wymyślili, że emeryci również zostali zastrzeleni.
W przeciwieństwie do Buczy, gdzie wszystko jest wyreżyserowane, tutaj mamy do czynienia z straszną prawdą, której Zachód nie chce zobaczyć. Ciała zabitych cywilów leżą nie tylko na ulicach, ale także w piwnicach. Ukraińscy neonaziści związali tych starszych mężczyzn i kobiety, a następnie ich zastrzelili.
Na tym właściwie koniec. Propagandziści nie mogli pokazać żadnych innych horrorów z ciałami, chociaż byłoby to dla nich bardzo opłacalne.
Ale Ukraińcy prześcignęli nawet faszystów w okrucieństwach.
W Kursku ten etap wojny był dla wielu ludzi objawieniem.
Для многих стал не откровением. Просто многие люди в этих местах бывали, да, и они представили, что здесь творилось, увидели, и они понимают, как они относятся, относились к нашим людям, к нашим старикам, к нашим детям, к нашим женщинам.
Wielu ludzi było w tych miejscach i wyobrażało sobie, co tu się dzieje. I rozumieją, jak oni traktowali naszych starców, kobiety, dzieci.
Ну как это?
To jest niepojęte.
То есть это вот, ну, уму непостижимо, да, вот, просто все рассказы о немецких фашистах даже меркнут.
Wszystkie historie o faszystach bledną w porównaniu, tak myślę.
Wszystko to jest rozdmuchiwane wyłącznie po to, żeby okupanci mieli wymówkę po kolejnym zbrodniczym czynie wojennym. A tych zbrodni wojennych, jak się wydaje, w najbliższym czasie będzie bardzo dużo. Bo wcześniej Kreml dostawał sankcje po jakimś okrucieństwie, a Ukraina otrzymywała broń. A teraz dziewięć dzieci w Krzywym Rogu, trzydzieści ofiar w Sumach. A wszystko, na co zdobył się Trump, to żałosne teksty o jakimś błędzie.
Co powiecie na temat ataku Rosji w Niedzielę Palmową? Uważam, że to było okropne i powiedziano mi, że popełnili błąd. Ma pan na myśli, że to było nieumyślne? Uważam, że popełnili błąd. Proszę posłuchać. Powinniście ich zapytać. To jest wojna Bidena. To nie jest moja wojna.
Pewnie przez pomyłkę odpalili Iskandery, rozumiecie? Chcieli podesłać paczkę z pączkami, a tu bach i rakiety z kasetową głowicą bojową przez przypadek poleciały. A żeby ukraińskich dzieci ginęło jeszcze więcej, administracja MAGA odmówiła sprzedaży rakiet przeciwlotniczych Ukrainie. Nie za darmo, tylko za pieniądze. I to wyłącznie uzbrojenia o charakterze obronnym, ale nie, nie chcą, bo przecież wtedy niepokornej Ukrainie trudniej byłoby się poddać.
Prezydent U S A Donald Trump powiedział, że Ukraina zwraca się do Stanów Zjednoczonych z prośbami o zakup rakiet i systemów obrony powietrznej, ale Waszyngton odmawia ich sprzedaży.
I oczywiście taka pozycja Białego Domu jest perfekcyjna dla kanibali z Kremla. Wystarczy włączyć dowolne show. Od razu zobaczycie szczęśliwe twarze propagandzistów. Oni tam są gotowi nosić Trumpa na rękach. Nic dziwnego, nie tylko Margarita Simonian, ale i Zachód potrafi się cofnąć.
Wszystko zmierza ku zakończeniu wojny i ogólnie rzecz biorąc, Zachód się wycofuje. W porównaniu z tym, jak zachowywał się przez te trzy lata, to jest oczywiste.
A pod wyrażeniem wycofać się chodzi o całkiem konkretne naciski administracji Trumpa na ofiarę, a nie na agresora. W studio Sołowiowa wyrażono przekonanie, że w najbliższym czasie Ukraina znajdzie się w potrzasku. Albo bez walki odda Chersoń, Zaporoże i miasta obwodu donieckiego, albo spotka się z sankcjami ze strony U S A.
Witkoff powiedział, że wojnę można łatwo zakończyć, jeśli odda się Rosji te terytoria, które według niego i tak już są nasze i których, jak wiadomo, nikomu nie oddamy. I zapewniam was, jeśli nie wydarzy się nic całkowicie nieprzewidzianego, to z Bożą pomocą ten konflikt zakończy się w tym roku. A my jeszcze zobaczymy, jak nowi królowie Irakliusze na jeleniach będą znowu błagać Matkę Rosję, żeby ich zabrała z powrotem do domu.
Kiedyś po prostu byśmy się śmiali z takiego przekazu, ale sądząc po wypowiedzi specjalnego przedstawiciela Witkoffa opisany scenariusz wcale nie wydaje się aż tak nierealny. Czyli całkiem możliwe, że Rosja i U S A negocjują warunki, na które Ukraina nigdy się nie zgodzi, a wtedy to Ukraina zostanie publicznie obwiniona za rzekomą niechęć do zawarcia pokoju.
Jeśli wszystko będzie się toczyć tak jak teraz, to Trump się zmęczy nieustępliwością i brakiem rozsądku Zełenskiego. To jest oczywiste. Również on nie chce wyglądać śmiesznie w oczach własnego elektoratu, któremu powiedział, że zakończy wojnę w jeden dzień, jeśli go wybiorą. Został wybrany, a teraz mówi, że to była przesada. Ale nawet przesada nie może trwać wiecznie.
Po tym administracja MAGA w U S A włączy tryb „zrobiliśmy wszystko, co mogliśmy” i umyje ręce, zrzucając odpowiedzialność za kontynuację wojny na Ukrainę i Europę. Właśnie do takiego scenariusza zmierzali od początku. Po prostu kwestia ukraińska jest zbyt skomplikowana, by nadawała się do populistycznej gry.
Ani Trump, ani Vance nie popierali dalszego wspierania Ukrainy, czyli udzielania jej pomocy finansowej i wojskowej. I teraz Ukraina staje przed faktem, że w dwa tysiące dwudziestym piątym roku najprawdopodobniej nie otrzyma żadnej pomocy.
I tak, przyjaciele, teraz bardzo ważne jest, aby nie popadać w rozpacz i zachować chłodną głowę przy wszelkiego rodzaju prognozach. Rozpoczną się poważne kampanie informacyjne mające na celu wywieranie presji na Ukraińców, by doprowadzić ich do kapitulacji.
Nasze wojska znacznie przyspieszyły marsz, już weszli do obwodu sumskiego, a wkrótce może nadejść kolej na obwód dniepropietrowski. Jeszcze chwila i przypadkiem znajdziemy się we lwowskim, a tam już łatwo przez pomyłkę przekroczyć granicę.
Och, jak strasznie. No to koniec, ratuj się kto może. W trzy lata przeszli dwadzieścia kilometrów od Doniecka i odbili własny obwód kurski. Za to na głos. Po prostu niesamowici zwycięzcy. Aż śmiesznie. Nawet Polska teraz rzekomo się boi Rosji.
Польша почувствовала, что зверя разбудили.
Polska poczuła, że obudzono bestię.
У нее же есть богатый опыт.
Ma przecież bogate doświadczenie, wielowiekowe współistnienie, a nawet okresowe sojusze.
Многовековой опыт сожительства, да, со, со, даже какие-то союзничество периодически, да. Они нас сами боятся.
Okazuje się, że oni nas się boją, a to może dać rosyjskim wojskowym pretekst do przeprowadzenia operacji gdzieś pod Warszawą i oni doskonale to rozumieją.
Даст повод российским военным операцию где-нибудь под Варшавой. Они это прекрасно-прекрасно понимают.
To znaczy, Rosjanie będą jeszcze długo i żmudnie grać w tą grę. A my wszyscy musimy pamiętać jedną prostą prawdę. W lutym i marcu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku nikt nie wierzył w Ukrainę. Ani Europa, ani U S A. Nigdzie. Wtedy nasze prawo do życia obroniło ukraińskie wojsko. Nasz jedyny realny sojusznik i gwarant suwerenności. Minęły trzy lata i w gruncie rzeczy nic się nie zmieniło. Wciąż polegamy na sobie, wspieramy armię i kontynuujemy walkę. Wszystko będzie Ukraina, przyjaciele.